Takie trochę odrażające to nawet momentami. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Do suszareczki. Do suszareczki. Ci takie typowo domowe, codzienne prawie, że obowiązki. Nie wiem, co to było, ale nikogo nie zdziwi, że pani Kowalczyk gotuje w sukience letniej. Wita co? Wita co? Nie uwierzy mi. Dobra. Kto oglądał vloga wczoraj, ten widział, że u nas było naprawdę tak cudownie, wspaniale słonecznie, a dzisiaj można ubrać kurtkę zimową dosłownie. Poważnie, jest tak zimno. Ja ogólnie jestem w fazie sprzątania. Ciorny stanik. Ciorny stanik. Nie wiem, po co komu ta informacja, każdy ma oczy i widzi. No jestem rozgrzana kobieta w tym momencie, bo tam wiecie, troszkę wskoczyłam na mopa, troszeczkę na odkurzacz, pranko, sranko, owanko. Teraz robimy obiad i fajnie, bo będę miała na dwa dni. Dawno, naprawdę bardzo dawno nie było fasolki po bretońsku. Jak widzieliście, wrzuciłam teraz do gara fasolkę, która się moczyła przez całą noc. Teraz ją gotuję samą i na patelni przesmażę cebulę, czosnek, mam laskę kiełbasy i taki cienki boczek. Obiorę Laurce jabłko i jeżeli chodzi o owoce, jakie lubi Laura, to jest tak: jabłka, borówki, maliny i truskawki. Po prostu uwielbia te owoce. Jabłka to kocha, tak myślę, od pół roku bardzo intensywnie, bo potrafi nawet cztery jabłka dziennie zjeść. Naprawdę ona po prostu kocha jabłka. Bananów nie lubi, dla niej banany są za słodkie, a banany są bardzo dobre. Ale za to obrane jabłuszko to naprawdę ostatnio ma taką fazę, że nawet cztery dziennie potrafi zjeść. Boczek na sali i patrzcie, co tu się dzieje. I akcja jest taka. Kandydat numer jeden, kandydat numer dwa. Ryszard! Ty draniu! Rysiu. I jego brzuszek. Bazyl, ty z kim przyszedłeś? Też ze swoim brzuszkiem? To wszyscy chodzą z brzuszkami. Ja też mam swój brzuszek, nie przejmuj się. Nie mam wklęsłego. Każdy chodzi ze swoim brzuszkiem. Bazyl, no ty naprawdę nie przesadzaj. Matko, widzicie tu? Nie wiem, czy widzicie tą łapkę było, bo było widać, Ryszard. To była Rysia. Bazyl? Ja rozumiem napieranie, prośby i to wszystko, ale no naprawdę, no Bazyl. Nie no, on nie wytrzyma. Ten kot nie wytrzyma. Jeszcze raz powiem, jak przygotowuję fasolkę. Dzień wcześniej ją moczymy całą noc i ja ją zalewam tak mniej więcej, no nie wiem, z litrem wody. Pod przykryciem ją duszę cały czas, z godzinę półtorej nawet.
I tutaj mam, no, z dobrą czubatą łyżeczkę soli, z łyżeczkę majeranku, nie wiem, z trzy ziela angielskiej, z dwa liście laurowe. I tutaj potem dodam do tego to, co przesmażyłam, paruję, nie paruję już. Cebula, czosnek, kiełbasa i boczek. I ja potem dam do tego y, całą pasatę, bo już nie chcę się później bawić w rozdrabnianie, a będziemy mieli obiad na pewno na dwa dni. Jeżeli jest jeszcze jakaś potrzeba, to wtedy doprawiam. Pycha, dawno nie było. Znacie mnie, moi drodzy, i wiecie, że ja często potrafię mieć bardzo, ale to bardzo poważne problemy. Przed świętami wyskoczyły mi takie bombowce na twarzy, które ostatni raz miałam, jak byłam nastolatką. Ślady tam jeszcze mam, bo przecież ja nie mogłam wytrzymać, musiałam sobie trochę to powyduszać, nie? I to były bombowce w stylu takim, że jak się dotknęło, to tu aż włosy się unosiły. I rozwikłałam tę zagadkę. Drugie opakowanie serum Eveline. Dokładnie to. Drugie opakowanie, które spowodowało tyle bombowców na mej twarzy. Niestety. Moje odkrycie dwa tysiące dwudziestego trzeciego w styczniu. Ja wiem, że ja się powtarzam, ale to jest genialne. Bańka chińska, która jest elektryczna. Bałam się to zamówić, bo to jest dość drogie, bo to kosztuje ponad cztery stówy. Ale powiem wam, że warto. Celulit celulitem, ale bańka chińska też bardzo fajnie potrafi ujędrnić nasze ciało. No i Jezu, jak ten stanik tu wylazł. Dobra, kij z tym. Ramionczka, cały film będzie widać, a ja tu się będę przejmować, że mi teraz kawałek więcej wyszło. Cycek nie wyleciał, no to jest pół bidy. I ja używam to sobie na moje motyle, no które, słuchajcie, no niestety, no... No niestety, no lecą lata. Moja waga jest taka, że raz jestem większa, raz jestem mniejsza, więc moje ciało też już troszeczkę i traci elastyczność. No nawet na gębie, no Jezu, no takie uroki bycia starszym <laughs> troszeczkę. Wrzucam wam do tego link w informacji pod filmem. Gdy to pierwszy raz użyłam, powiedziałam, że nigdy więcej nie użyję bańki takiej ręcznej, bo to jest masakra. I ja użyłam właśnie na motyle i na, <laughs> na nóżki, na moje udka. A użytkowanie jest bardzo proste. Z jednej strony wciskacie i macie moc podczerwieni, która działa cudownie na naszą skórę, a z tej strony jest od jeden do pięciu i to jest moc zasysania. I pamiętajcie, że gdy sobie to zakupicie, to nie udawajcie takiego chojraka jak ja, że z jedynki zrobicie sobie od razu dwójkę, bo będziecie mieli takie siniaki, jak ja pokazywałam wam w którymś filmie. To jak zaczynamy to używać, to nas ciało będzie bolało. Może nas boleć do tego stopnia, że niektórym chce się płakać. To już zależy, jaki kto ma próg bólu. Z czasem to ustępuje i zamienia się w dużo mniejszy ból, taki do wytrzymania. Nawet jak sobie popatrzycie na takie filmy, gdzie ludzie robią komuś taki profesjonalny ba- masaż bańką chińską, to ci ludzie czasami nie mogą wytrzymać, bo to tak boli. I to tak ma boleć. Niestety, to takie jest działanie. Link do mojego odkrycia dwa tysiące dwudziestego trzeciego znajduje się w informacji pod filmem. Używanie tego jest przyjemnością. Ja zamówiłam to przez przypadek. Tak naprawdę czytałam kilka opinii, dużo ludzi to polecało. Mówię, dobra, no najwyżej, no, no, no stracę tyle pieniędzy, ale naprawdę gwarantuję wam, że to jest miliard, biliard, <laughs> bil, biliard, kurwa biliard.
Dobra, zostańmy przy tym milionie. Milion razy lepsze od zwykłej bańki chińskiej. Kto robił sobie ba- masaż bańką chińską, taką naturalną, ręczną, ten wie, jak potrafią łapy boleć po dosłownie minucie, bo musicie tak, musicie to zassać, trzymać to mocno, ciągnąć i znowu. I ta łapa to tak boli, że często gęsto po wymasowaniu jednej strony, i to krócej niż by było zalecane, nie mamy siły zrobić tego z drugiej strony, bo to tak bolą łapska od tego. Po wypróbowaniu tego ja wam gwarantuję, to nie jest film sponsorowany, to jest coś, co ja kupiłam sama i wam gwarantuję, że jak użyjecie tego raz, to nigdy więcej nie będziecie chcieli używać ręcznej bańki chińskiej. Naprawdę. Gwarantuję wam to. Naprawdę podpisuję się pod tym nogami, rękami, moimi dużymi uszami, moimi krzywymi zębami, moim ładnym, pięknym, niewymiarowym noskiem. Patrzcie, powiedziałam piękny, ładny, niewymiarowy nosek, a już się zrobił czerwony.
Cześć. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Laurka.
Laurka, jakbyście nie wiedzieli, to dzień dobry.
Fasolka to się dzieje.
Fasolkę jesz, tak? Tylko mamy problem, powiedz, bo jest tak gorąca.
Tak gorąco.
No i studzimy, tak? Proszę.
Słyszymy. Grodzie.
Mhm. Jak zjesz, to się pobawimy piaskiem. Dokończ i się pobawimy wtedy.
To to jest
Lody.
lody.
No.
Pan kurę kupił?
Nie, pan kurier nie kupił.
Tata kupił.
Rodzice razem kupili, tak? Mama i tata kupiła Laurce. Tak?
Nom, nom, nom. Jam.
Pyszna fasolka?
Nie dawaj mi.
No ja ci nie daję, no sama jesz.
Ja jem.
No dobrze.
To jest. To są lody.
No są lody.
Jadłem. Ładne prawda mogę? Dziękuję.
Łyżka.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Który chcesz kolor?
Ten.
Różowy?
Różowy se.
Właśnie chowam cały ten Majdan, ale zobaczcie. Naprawdę. To jest tak wciągająca zabawa, ten piasek kinetyczny. Naprawdę. To jest jak z jakiegoś filmu, jak z jakiejś bajki. Niesamowite to jest. To jest dla mnie osobiście o wiele lepsze niż te modeliny jakieś, czy coś takiego. Te Play to też jest fajne, ale to wygrywa. Wrzucam wam link w informacji pod filmem do tego zestawu. My mamy taki zestaw. Naprawdę uwierzcie mi, że zabawa jest taka, że dziecko będzie zachwycone, a wy tak samo. Nie wiem, od czego zacząć. To znaczy, może pokażę. Stałam się posiadaczką w końcu takiej dużej głowy. Ona była jedna Jedyna. Postaram się dla Was coś znaleźć i wrzucę Wam w informację pod filmem. Podobne tego typu były w Action, albo są jeszcze w Action, tylko że one były lekkie, a to to jest bardzo, ale to bardzo ciężkie. Także jak coś znajdę, to wrzucę Wam w informację pod filmem. I tak, ja Wam powiem tak. I o, o co mi się rozchodzi tutaj? Bo ja do tej pory nie mogę zrozumieć, co stoi za tą doniczką u mnie. Czy to jest zajebiste, czy to jest bardziej kicz, czy to jest bardziej wiocha, <laughs> czy to jest idź stąd i nie wracaj. No ale spójrzmy razem. Wygląda ładnie, prawda? No dobra, no chyba jak kupiłam, to, to chyba mi się podoba. Od długiego czasu mam taką małą, którą wstawiłam tam do witrynki. Teraz ją zobaczcie. Tutaj już od długiego czasu mam taką <laughs> doniczkę. I tak mnie wzięło na dużą, no po prostu. Ona też ma te uszki takie duże jak moje. I mówiłam wam, że marzy mi się taka duża. No i mam. I teraz myślicie, że co? Że będzie nowy kwiatek? No. Mam kwiatka, tylko muszę zdecydowanie dać mu mniejszą doniczkę, bo na pewno jest za duża. Mam kwiatka, którego kupiłam w grudniu. To jest patyczak. Taki fajny, grubiutki. On ma takie grube pędy. Ja go kupowałam na Jungle Boogie, jak byłam tam u nich we Wrocławiu stacjonarnie. Pamiętacie? W, w grudniu we Vlogmasie. To od tamtej pory mam tego patyczaka i ja go mam przesadzonego do podłoża dla storczyków. I to jest Rhipsalis pulchra. Nie wiem, czy to jest prawidłowa jego nazwa, no ale patyczak czy Rhipsalis, ale pulchra, no tak tutaj jest opisane. No, no i na pewno ta doniczka jest za duża do niego. Czekajcie, ułożę jej grzywkę. No, wiedziałam, że jest za duża, więc przesadzimy go w mniejszą doniczkę. No teraz wygląda tragicznie. No, ale jak mu damy doniczkę, która będzie odpowiednia, no to ten patyczak będzie miał sens, nie? Fajnie będzie wyglądać, super. Więc patyczaka mam, patyczak wisiał w oknie. U mnie patyczak wisi w oknie południowym i daje radę. To znaczy ono jest nie takie centralnie południowe, nie jest takie mocne, bo ja tutaj mam też czereśnie z tej strony, ona trochę przysłania, ale patyczak u mnie daje radę. Jest właśnie fajny, bo jest taki gruby i widzę, że mi tu ładnie odbija na wiosnę. No ja nie wiem. Takie trochę odrażające to nawet momentami. Nie no nie wiem. Czy wiocha, czy ładne, czy kicz, czy, czy daj se spokój. To napiszcie mi, jakie są wasze odczucia, gdy patrzycie na tę donicę. A ja tak jak już mówiłam, jeżeli znajdę coś, co mnie zauroczy, to wrzucę wam w informacji pod filmem, ale ty masz usta ładne. Dobra, kończmy ten film, bo może my się tu jeszcze będziemy całować. Jeżeli macie ochotę i życzenie, zostawcie subskrypcję, kciuka do góry i zapraszam na jutro. Do zobaczenia, cześć.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.